Cholera, właśnie, przy minimapie możecie zobaczyć, ile osób jest aktualnie na minimapie. Um, przydatne to jest dosyć, zwłaszcza że prawda, nie wiemy, ilu przeciwników powiedzmy tam jest. Tak możemy się dużo lepiej dowiedzieć. Czasem jest pokazane, gdzie są. Cholera, dostałem. Na początku nie mam żadnej apteczki, tak więc jak umrę... Fuck. Dobra, jak umrę, to trzeba będzie powtarzać. Dostał. O, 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 idzie kolejny. Dobra, zawodnik się schował. No proszę, a to szmaciarz ma shotguna. Dobra. No wychyl się, wychyl. Zapraszam. No cóż. Cóż to ma być? Cholera, nie mogę go trafić nawet z takiej odległości. Dobra, to są moi. Można już trochę wyjść. Padł, padł, dobra. Teraz przeszukamy go. Pięknie. Obciążeniem na razie się nie martwimy, bo i tak tego jest za mało. Jest, dobra, już się bałem, chciałem strzelać. Jeszcze zobaczmy, czy kogoś nie ma na górze. Hmm, jest! Stoi tutaj. Dobra.
Stalkerzy, tu jestem. Pomocy.
Słyszę, słyszę. O, o, apteczka, miło. Tyle wygrać. Mój Jezu.
Wilk, fabryka czysta. Wracamy na pozycje wyjściowe. Bez odbioru. Halo, żyjecie tam?
Żyjemy, żyjemy.
Jestem twoim dłużnikiem, stary. Wielkie dzięki.
Nie będą chcieli z tobą rozmawiać, a tak. Słuchaj, potrzebny mi ten pendrive, który miałeś zabrać do handlarza. Masz go? Tak, mam. Ci debile, ci debile nie potrafią człowieka nawet dobrze przeszukać. A co mi tam, bierz. W końcu ocaliłeś mi życie. Dobrze go schowałem. Tacy frajerzy za Chiny by go nie znaleźli. Dzięki. A w ogóle to gdzie go trzymałeś? No wiesz, może mi się... To gdzie go trzymałeś? No wiesz, może mi się to kiedyś przyda. No na pewno nie tam. <laughs> Nic się nie bój. Bardzo długo pracowałem dla handlarza, więc potrafię bezpiecznie przechowywać informacje. Tak w ogóle to opowiedziałem bandziorom ładną bajeczkę o skrytce pełnej artefaktów i wysłali tam jednego gościa. Skrytka istnieje, ale jest tam tylko jeden artefakt. Jak chcesz, mogę ci dać współrzędne. Dawaj, koleś. Ale nie zapominaj, że tam jest masa dzikich zwierząt. Poza tym ten zbir, którego posłali, ma przy sobie więcej niż łopatkę i szufelkę. Więc ostrożnie. Dzięki, stary. Ja też dziękuję. Nie ma za co. Powodzenia. Um, masz może jakieś ciekawe informacje?
No to wszystko w sumie dość... Nie, no to wszystko w sumie dość przykre. Parę dni temu Wydra zginął. Kompletnie bez sensu. Wciąż nie mogę w to uwierzyć. A ty pewnie nawet nie słyszałeś o Wydrze, co? Cóż, gość był jak profesor. Wędrował po tych terenach już od pierwszego roku. Znał zonę na wylot. I potem jak grom z jasnego nieba. Mamy tu kilku naprawdę doświadczonych stalkerów, ale zona ich też zabiera. Są tacy, którzy w końcu wracają do wielkiej krainy. Czym jest ta wielka kraina, o, której, o których wszyscy tak mówią? Masz dla mnie jakieś zlecenia. Znajdź ulepszony kombinezon. No dobra, czemu nie? Kiedy byłem jeńcem, słyszałem, jak bandyci rozmawiają o ukrytym schowku, w którym trzymają łup. Podobno ukryli tam super kurtkę, a dzień później jakiś stwór upatrzył sobie ten schowek i teraz boją się tam pójść. Zrób mi przysługę. Przynieś tę kurtkę, a dobrze ci zapłacę. Mm, na razie nie. A może, może, jestem gotów. Okej. Um, na razie. Na razie wszystko. Dobra, przejęliśmy kryjów, kryjówkę bandytów, o ile można tak nazwać. Kolesia już przeszukałem, właśnie teraz przeszukajmy wszystkie ciała, jakie tu zostały. Weźmy sobie śrubkę, bo nie lubię chodzić z waypontem na pół ekranu. Co to jest? Jakaś kiełbasa? Tak, kiełbasa. Dietetyczna. Mm. Przynajmniej nie będę gruby. Ciap, ciap, ciap. Granat. Uuu, nice. Zgaduję, że granat to czwórka. Zgadłem. Fajny ten shotgun. <laughs> Trochę duży celownik. Ale no wiadomo, shotgun, shotgun. Ciach, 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 ciach. Cztery pistolety. Ej, każdy jest inny. Nie. Po prostu stan jest inny. Czemu one ważą mniej? Nie ogarniam. Cena taka sama, waga trochę mniejsza. Aż dziwne. Okej, um, tam są nasi. Może nasi jeszcze mają coś do powiedzenia. Tak, grajmy se na gitarze. Właśnie nasz koleś umarł, ale co tam? Wcale bandyci tutaj nie mogą przyjść. Zagrajmy se na gitarce. Ta. Ach ta. Jak to się nazywa, jak to się ładnie zwie? Swojskie życie, nie? Dobra, gdzie my mamy wrócić? Iść do handlarza z powrotem. Tymczasem coś tam jest na minimapie. Zobaczmy, co to. Jestem ciekaw. Hmm, czyżby to jakieś... Co to jakieś zakłócenia tu miałem? A, bo tu jest to. Właśnie, tutaj takie chmurki czasem będą. Um, I zacznie nam pikać w ogóle wszystko i tak dalej. Jest to jakieś dziwne miejsce, które po prostu zadaje obrażenia, gdy w nie wejdziemy. Dziwne. O, co tam jest? Hmm. A to chyba z nim miałem właśnie pójść gdzieś.
Zaczekaj. Ja pierdzielę. Nie, chyba z nim nigdzie nie miałem iść, bo to jest ten, ten, żwawy, tak? No, żwawy. Handel. Czy ty coś masz? dwieście rubli. A, rubli, tak? Rus... Nie wiem, rubli. Powiedzmy, że Rus, Ruscy mają od dzisiaj ruble, nieważne co mieli wcześniej. <laughs> I... Oj, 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 przepraszam, przepraszam. Już, już chowam broń. Nie możemy wejść do obozu z bronią w ręku, niestety. Ha, rzucę go śrubką. Ha, masz! Ładnie grasz, koleś. Dobra, idziemy do handlarza. Gdzie był handlarz? Handlarz był w jakiejś dziurze w ziemi. Auć, drut kolczasty. Tu jest handlarz. Uhu! Jezu, jakie skoki tu można uprawiać. Właśnie, zapiszmy sobie grę, bo tutaj naprawdę trzeba zapisywać grę często. Znajdziemy jeden, będziemy od jednego zapisywać. Powróćmy do gry. Gra zapisana, jeden. Hej!
No co tam masz?
Udało się? Sytuacja stała się jasna. Gdzie jest pendrive z danymi? Tutaj. Pin tysiąc pięćset rublów. Um, zadanie wykonane. Potrzebuję zlecenia. Masz coś masz dla mnie jakieś... No, potrzebuję zlecenia. Oto co trzeba zrobić. Zdobądź ogon ni, ni, niby psa. Zabij stalkera, oczyść teren z mutantów, znajdź meduzę. Uratuj świat na koniec jeszcze <laughs> powinien dodać. Nadchodzi zima, a co w zimie noszą laski z wielkiej krainy? Zgadza się, futra. I tu pojawiła się nowa moda na zrobienie, na robienie dodatków z ogonich nib, ogonów niby psów. To podobno jakaś wyjątkowa sierść. Mówiąc w skrócie, mam zamówienie na, na taki ogon. Bierzesz tę robotę? Ja jestem gotów. Um, psz, masz dla mnie jakieś...
Słuchaj, naznaczony.
Я тут поразмыслил на досуге и хочу тебе кое-что предложить.
Parę spraw sobie przemyślałem i mam dla ciebie propozycję. Ogólnie rzecz biorąc, dla ciebie liczy się znalezienie Striełoka.
Тебе по большому счету нужно искать своего стрелка. Так ведь?
Zgadza się?
Przyjmijmy, że tak.
В общем, по стрелку узнал кое-что.
No więc opowiem ci o Striełoku.
Есть такой S.T.A.L.K.E.R.
Istnieje S.T.A.L.K.E.R o takiej ksywie.
Говорят, дорогу на север зоны нашел, а места там нетронутые, прям клондайк артефактов.
Mówi się, że odkrył drogę na północy zony do dziewiczych terenów. Prawdziwej żyły złota.
Да. В общем, я помогу тебе его найти.
No więc sprawa wygląda następująco. Pomogę ci go znaleźć.
Но, как ты сам понимаешь, не за просто так.
Ale nie ma nic za darmo. Będziesz musiał na to zapracować.
Придется отрабатывать.
Ostatecznie jednak obaj na tym zyskamy.
Но в итоге будет нам обоим хорошо. Ты своего стрелка замочишь, а заодно, может, узнаешь, что с тобой стряслось.
Ty załatwisz tego Striełoka i dowiesz się, co ci się przydarzyło. A ja w tym czasie znajdę...
А я узнаю...
To znaczy, wezmę swoją działkę z naszego wspólnego zysku. Wchodzisz w to?
Chcesz mnie wyruchać? Mów dalej.
Jesteś konkretnym facetem, a my potrzebujemy takich jak ty. Razem z kilkoma handlarzami prowadzimy drobne badania. Chcemy otworzyć drogę na północ do centrum zony, ale blisko centrum coś lub ktoś stara się nas zatrzymać. Cholera wie, jak ten cały stryłok zdołał się prześliznąć. Tak czy siak, żeby nie przedłużać, paru chłopaków szpiegowało dla mnie wojskowych w okolicy. Wygląda na to, że ci z Instytutu Agroprom do czegoś się dokopali. Do czegoś ważnego. Przypuszczam, że ma to związek z centrum zony. Cokolwiek by to było, trzymają to gdzieś na drugim piętrze instytutu. A nam by się to coś przydało, kapujesz?
Chyba tak.
Gdy już zdobędziesz teczkę, nie przynoś jej tutaj. Zabierz ją prosto do barmana. Zarządza tą knajpą dla stalkerów. Sto radów. Prześlę ci na P D A współrzędnej wszystkie dane, których potrzebujesz, jasne?
Jasne.
Prześlę ci współrzędnej wszystkie potrzebne dane na P D A. Dobra, idziesz na północ, przez wysypisko i potem skręcasz na zachód. Po paru kilometrach dochodzisz do instytutu. Uważaj, poziom promieniowania na wysypisku jest dość kozacki, więc lepiej kup u mnie leki przeciwpromienne albo wódę. Powodzenia!
A, ale przez wysypisko miałem się nie przechodzić, bo tam są bandyci, ale dobra. Um, potrzebuję zlecenia, masz coś dla mnie? Zabij stalkera, jestem gotów. Odnajdź meduzę, jestem gotów. Oczyść teren z mutantów, jestem gotów. Um, ostatniego jeszcze nie skończyłeś. Dobra, um, handel. Co ty tam masz, mój drogi? Co to jest? Kombinezon stalkerów najemników zaprojektowany w oparciu o kombinezony używane w armiach zachodnich przez siły specjalne. Dzięki temu specjalnemu przygotowaniu materiału kombinezon ten ma zwiększoną trwałość w trakcie ruchu poszczególnych płyt. Właściwości ochrony są nieznacznie lepsze od tych, które posiadają wojskowe kombinezony, kuloodporne, bla bla bla. Dobra, sprzedajmy sobie parę pistolecików, bo po co nam aż ich aż tyle. pięćdziesiąt jeden, czterdzieści sześć, czterdzieści dziewięć. Sprzedajemy te dwa. Sprzedajemy ciebie. Dobra, dwa na sobie zostawimy, żeby nie było. Um, kurde, droga ta kurtka. Kiełbasa, napój, naboje, shotguny dwa. Hmm, jeden nam starczy na razie chyba. I co? Um, wody miałem u niego kupić albo jakieś tam leki. Um, napój energetyzujący. Bandaże. Krwawienie zatrzymają. Wódka wyprodukowana przez firmę, firmę bla, bla, bla. Dobrze wchodzi i znacznie zmniejsza skutki promieniowania, ale z oczywistych względów powinno się jej używać z umiarem. No dobra. Jezu, wódka sto rubli.
Droga to twoja włodka.
Nieźle. Całkiem fajny towar.
Okej,
Zuch, chłopak, ekstra się spisałeś.
okay, spoko. Na razie.
Udanych łowów, stalkerze.
Ciekawe, czy on to mówi za każdym razem. Dobra, oj, ciemno się zrobiło. Jejciu. Czy tu jest dzień i noc? Czy ta gra jest aż tak epicka? Naprawdę? Dobra. Mm, masz już dla mnie coś do powiedzenia, czy nie? Nic więcej nie wiem. Bla, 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 bla. Um, dobra, przydałoby się dowiedzieć, jak odpalić ten dziwny pendrive nasz, to P D A, czy jakoś tak.
Пошло в алмазах.
Um, Walera Dusiciel, nasz szef chciał się z tobą widzieć.
Офигеть! Фуфло! Взять и послать
Utknąłem tutaj, kapujesz? Utknąłem! Chcę wrócić do domu, ale mnie nie przepuszczą. I to są, i to są wszystkie wieści. Ci, którzy łażą głęboko w zomie, starzy wyjadacze, oni mówią różne rzeczy. A czasem też przynoszą skarby. Skręciłoby cię z zazdrości. Podobno można znaleźć prawdziwie żyły, prawdziwe żyły złota. Tylko się schylić i zbierać. Tyle, że niewielu do nich dotrze. A jeszcze mniej wróci z łupem. Wilku, masz coś dla mnie?
Так, рукой махнул, все смеются, ясно?
Twoi ludzie i ja zrobiliśmy na parkingu porządek. Zajebiście, stary. Masz, weź to. To tak, taka nagroda ode mnie.
Как-то к бару два сталкера. Один на навороченной Тойоте, другой на раздолбанном таком Ниваке.
Otrzymaliśmy jakąś meduzę. Dobrze.
Ну, крутой выходит из тачки и видит тот, что на Ниве приехал, дверь никак закрыть не может.
Masz coś dla mnie? Zniszcz legowisko dzików.
Ну, он ему, значит, и говорит: мужик, ты чего уродуешься?
Okej.
Кого тут бояться? Район спокойный, я тачку вообще никогда не закрываю.
Podłapię coś tu, to tam. Pracuję ciężko na kawałek chleba. Szwendanie się po zonie w pojedynkę zbytnio mnie schizuje. W domu nie ma pracy, żona truje nad głową. No jakoś trzeba przecież żyć. Jeden dzień grzebania na wysypisku, a zbierze się kilka artefaktów. W sam raz starczy na utrzymanie. Um, na razie. Wilku. Czy ty masz coś nam do powiedzenia? Dobra, trzeba znaleźć, jak odpalić to P D A. Tak więc wchodzimy w opcję sterowanie i mamy tutaj, e, tutaj mamy kierunek, ruch, broń, menu ekwipunku. Bieżące zadania w P D A, mapa w P D A, lista kontaktów w P D A, M P H, P M H, Jezus Maria. Dalej. Fu. Co to było? The fuck? Co się stało? Co się stało? Nie. Okej, w grze jak zwykle nie ma autozapisu, tak więc musimy jeszcze raz pogadać z handlarzem. No, oczywiście tutaj ma, masz dla mnie zbyt przyjmijmy, mów dalej, chyba tak, jasne.
Prześlę ci współrzędne i
Zlecenia, jestem gotów, zlecenia, jestem gotów, zlecenia, jestem gotów. Um, Zlecenia, jestem gotów. Dobra. Masz dla mnie specjalny, nie potrzebuję odpowiedzi na kilka pytań. O, tego nie było. Opowiedz mi o zonie. Wal śmiało. Wiesz, co się ze mną... A, dobra, wiecie co? Na razie sobie z nim nie pogadamy. Weźmiemy tylko tą wódę, czy tam coś mieliśmy do, do sprzedania. Co my tam sprzedawaliśmy? To, to, to. Mieliśmy dwieście osiem, zamiar wzięliśmy dwie butelki.
Nieźle. No i tak trzymać. Udanych łowów, stalkerze.
Dziękuję. Dobra, no to dzień. Puf, super. Jeszcze raz. P. O. Cholera, wielka to zona. M. Mój Jezu. Czy to naprawdę jest takie gigantyczne? Czemu nie mogę wyżej? Ej, no. To jest jakieś miasto. Cholera, jak to oddalić? To jest. Dobra, troszeczkę oddalimy. Zobaczymy, jak ta zona w ogóle wygląda. Jest elektrownia jądrowa. Tu jest co? Prypeć. Mój Boże, jak my daleko stamtąd jesteśmy. O Jezu. Magazyny wojskowe. Tutaj jest co? To nie wiadomo co jest. Dzicz. Tutaj co jest? Bar. Dzicz, lol. Czemu <laughs> miała dzielnicę nazywa się Dzicz? Jantar, nie znam. Okej. Um, wiecie co, tam pójdziemy <laughs> już dalej sobie pójdziemy w następnym odcinku, bo już chyba to się dosyć długo nagrywa. No dobra, mam nadzieję, że podobał wam się pierwszy odcinek ze Stalkera. Jeżeli nie, to napiszcie, jeżeli tak, to też napiszcie.
Почему среди сталкеров совсем нету женщин?
Okej, i to by było na tyle. Tak więc do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie przede wszystkim.
Что-то устал.
I trzymajcie się, na razie.
Короче, анекдот. Выложился уже.
Wilk żegna was swoim mrocznym spojrzeniem.
Подъезжают как-то к бару два сталкера. Один на навороченной Тойоте, другой на раздолбанном таком Ниваке.
Pa, pa.